Well done to Sergio Perez. Congratulations to him.
Dobra robota, Sergio Perez.
Trophies are presented by Ismail Ismailov, the Deputy Minister of Youth and Sports, who presents all the trophies to Sergio Perez and to Red Bull Racing Honda, represented by Pierre Waché, the technical director.
Ale trzeba przyznać, że zapracował sobie naprawdę na bardzo, bardzo dobry wynik. Oczywiście wiemy, jaki pech spotkał Maxa Verstappena. Skorzystał na tym Sergio Perez, przeszczęśliwy teraz. W Red Bullu gigantyczna radość, no bo los dał, los zabrał trochę. Max Verstappen stracił to zwycięstwo, ale Lewis Hamilton też stracił punkty, więc myślę, że stąd pojawił się też uśmiech na twarzy Christiana Hornera.
Congratulations to them as well. Brilliant performance. And Ismail Ismailov presents the trophy to Sebastian Vettel for second place.
Nikt nam nie wmówi, że nie da się lubić tego składu podium, bo naprawdę jak sobie spoglądamy na tę konfigurację Sergio Perez, Sebastian Vettel plus gentleman z Francji Pierre Gasly, no to od razu człowiek czuje sam ten entuzjazm, który płynie w tej chwili z najlepszej trójki wyścigu o Grand Prix Azerbejdżanu.
Congratulations to the third place driver, Pierre Gasly. The trophy presented by Ismail Ismailov, Deputy Minister of Youth and Sport. Congratulations, gentlemen. Well done. And now, let's celebrate.
Przyznajemy trochę z Filipem, że zwątpiliśmy w tę magię Baku, ale okazuje się, że ona gdzieś tam cały czas jest i teraz można cieszyć się tymi właśnie szampanami na podium. Pierre Gasly, Sergio Perez, Sebastian Vettel zapamiętają na długo ten wyścig. Potwierdza się też to, Że tu prawie zawsze są jacyś niespodziewani kierowcy na podium. Przecież Lance Stroll również stał tutaj na podium, kiedy w ostatniej chwili wyprzedził go Valtteri Bottas, stracił no dosłownie na ostatnich metrach drugie miejsce Lance Stroll, ale i tak zameldował się na podium. Dwa razy był tutaj już Sergio Perez, teraz melduje się trzeci raz, no ale na najwyższym stopniu. To jest dla niego bardzo, bardzo ważny moment i bardzo ważny weekend. Zrozumiał samochód, miał dobre wyniki, dowiózł zwycięstwo oczywiście w trudnej sytuacji dla zespołu, kiedy w tych przedziwnych okolicznościach.